Witam, witam wszystkie kryptoświry maniaków zdecentralizowanych projektów. Z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani kropka p l. Słuchajcie, lecimy z nowym filmem. Tym razem porozmawiamy sobie o projekcie Agreg osiem kropka finance. Natomiast zanim przejdę do szczegółów samego projektu, chciałem tylko nadmienić, że nie jestem doradcą finansowym i wszelkiego rodzaju informacje, które widzicie na moich filmach, to w jaki sposób ja zarabiam, jakie projekty Wam pokazuję, jest tylko moją strategią, moim odzwierciedleniem mojego sposobu na to, aby zarabiać w świecie zdecentralizowanych finansów, bo głównie na tym <clears throat> polu działam i, i tutaj zarabiam głównie pieniądze. Przejdźmy do rzeczy. Jeżeli chodzi o Agreg Finance, słuchajcie, jest to projekt, agregator, czyli tak naprawdę yield farming, D E X, swap i możliwość wyboru różnego rodzaju farm z różnych płynności, z różnych blockchainów, z różnych łańcuchów sieci w jednym miejscu. I tak naprawdę, słuchajcie, <clears throat> projekt, który moim zdaniem ma szansę fajnie się wybić na rynku, pokazać właśnie tą swoją innowacyjność, o której za chwileczkę powiem, czyli ten eight Connect, czyli będziemy mogli łączyć się, słuchajcie, z różnymi łańcuchami, z różnymi blockchainami, po to, aby wybierać najbardziej efektywne rozwiązanie w, w kontekście yield farmingu, po to, żeby móc stakować czy token natywny tego projektu, czy jakiekolwiek inne pary, tworząc L P tokeny i zarabiając jakieś tam tokeny. Tak więc wszystko rozchodzi się o to, żeby agregator jako miejsce, w którym skupiają się możliwości właśnie yield farmingu, dawał jak największe możliwości, najbardziej efektywne możliwości <clears throat> kopania, zarabiania w ten sposób środków. Słuchajcie, sam Agreg osiem Finance będzie startować za dwa dni, ale będziemy rozpoczynać, słuchajcie, od presale, Fair Launch. Ja osobiście nie lubię presale'i i bardzo rzadko kiedy wchodzę w presale, natomiast tutaj będziemy mieli Fair Launch, czyli nie ma, <clears throat> nie ma whitelisty, każdy może uczestniczyć w tym presale'u, czyli tak zwanym Fair Launch. Mamy tutaj soft cap, które ma wynieść minimum trzysta pięćdziesiąt B N B, tak więc zobaczymy, czy osiągną ten soft cap. Podali sobie tą, tą, tą jakby minimum, to minimum dość wysoko, jeżeli chodzi o zbiórkę. No ale zobaczymy, jeżeli osiągną trzysta pięćdziesiąt B N B, no to jesteśmy w domu i tak naprawdę presale, czyli ten fair launch, zakończy się sukcesem i tym samym będzie mógł być token zlistowany. W innym przypadku, jeżeli nie osiągną trzystu pięćdziesięciu B N B, sam fair launch zostanie anulowany i środki, które osoby tutaj wchodząc zainwestują, zostaną im zwrócone. Jaka jest moja strategia? Słuchajcie, tak jak mówiłem, z racji tego, że ja nie lubię presale ani fair launch i tak dalej, bo uważam, że w większości sytuacji jest to oddawanie swojego depozytu jako bycie, bycie dawcą tak naprawdę depozytu, ponieważ wielokrotnie w przypadku tych presali czy fair launchy Po starcie widzimy bardzo duży spadek, ale w tym przypadku pięćdziesiąt procent budżetu, który zamierzam zainwestować w ten projekt, w ten token przede wszystkim, wrzucę właśnie w Fair Launch. Oczywiście w pierwszej kolejności będę obserwować, bo nie, nie zależy mi, żeby oczywiście kupować to jak najszybciej. To jest Fair Launch, nie mamy hard capu, czyli tej górnej granicy. Jesteśmy tylko jakby <clears throat> ograniczeni czasowo. Zobaczymy, na jak długi okres uruchomią ten Fair Launch. No i będę sobie obserwować, jeżeli przekroczy trzysta pięćdziesiąt B N B, no to wskoczę i, i wtedy będziemy mogli e, działać. A dlaczego chcę wskoczyć? Ponieważ e, projekty w tym modelu moim zdaniem e, z jednej strony odświeżone kotlety, ale zdobywają coraz większą popularność i z tego, co ja widzę w ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach, no jest szansa tak naprawdę, słuchajcie, żeby zarobić fajne pieniądze. Ostatnio projekt OrbitSwap, który dał, mógł zarobić tak naprawdę przynajmniej dwadzieścia trzydzieści razy od startu. Mówię o tokenie natywnym. Jest to również tak naprawdę swap, który został uruchomiony do, w celu jakby wsparcia innego projektu, projektu Titan, który jest pro-, projektem w modelu Titano Fork, Titano Finance. No i tak naprawdę za wiele nic tam nie wnosi. Natomiast jeżeli ktoś wchodził od początku w ten projekt, wrzucał sobie chociażby w staking, na, nawet na bezpiecznych parach, tak, bo tam też można było stable wrzucić, no to mógł zarobić bardzo ładnie to, co nawet wykopał. Już nie mówiąc o tym, jeżeli ktoś zaryzykował i kupił natywny token i wrzucił go bezpośrednio w stakowanie. Ale dobra, przejdźmy, słuchajcie, do Agreg, co ich wyróżnia, czyli to, co, o czym mówiłem, eight Connect Network. Słuchajcie, projekt będzie dawał możliwość połączenia z ośmioma różnymi blockchainami, łańcuchami, po to, aby wybrać najkorzystniejsze, najbardziej efektywne możliwości yield farmingu dla nas, czyli tworzenia tych L P tokenów po to, żebyśmy wydobywali w tym przypadku ich natywny token, no i zarabiali. <clears throat> Natomiast to, co oni od siebie dają na tą chwilę, to dają dwie farmy, jeżeli chodzi o L P, e, staking pool, e, czyli będzie możliwość e, tworzenia płynności do ich natywnego tokenu połączonego z B N B oraz B U S D do B N B. Mamy też jeszcze pool, gdzie będziemy mieć auto staking, auto, przepraszam, auto compounding, czyli tą auto reinwestycję, bądź też manual, gdzie będziemy mogli sobie w każdej chwili tak naprawdę albo wypłacać, albo reinwestować to, co wykopie nam ten single staking pool. Jeżeli chodzi o auto compounding, tutaj akurat jeszcze nie ma tej opcji, ale będzie uruchomiony auto compounding bezpośrednio po A P I i Nasze, e, nasze farmy, które będą uruchomione poprzez eight Connect, będą obsługiwane, będą mogły być obsługiwane właśnie przez auto compounding, <clears throat> dzięki czemu będziemy mogli zwiększać jakby efektywność tychże farm, reinwestując sobie nasze, nasze środki wykopane i wprowadzając, wprowadzając je w formie vaultów do e, pracującego depozytu. Na stronie mamy również dostępny dashboard, w którym będziemy mogli na bieżąco obserwować dane statystyczne, jeżeli chodzi o token, jeżeli chodzi o market, e, obroty i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie pozostałe tak naprawdę elementy z menu na głównej stronie, również na dashboardzie zostaną przeniesione, aby łatwiej nawigować, łatwiej się poruszać. Jeżeli chodzi o, słuchajcie, sam projekt, tak z punktu widzenia inwestorskiego, to co nas interesuje, to mają w tej chwili mocno rozwinięty Twitter, Telegram oraz Discord. To są te trzy miejsca, w których oni jakby gdzieś tam pozyskują sobie społeczność. Mają zrobione K Y C oraz audyt. Wszystko dostępne na GitHubie, tak więc możecie sobie sprawdzić. Cyberscope, znana firma, jeżeli chodzi o kwestię audytorską i kwestię związaną z K Y C. Jeżeli chodzi o audyt, również CoinScope przeprowadzał im audyt, tak więc możecie sobie poczytać, sprawdzić, jaki jest wynik audytu, czy wszystko jest ok, jak również K Y C. K Y C, przypomnę, daje tak naprawdę nam jako osobom, które inwestują w projekty, no świadomość tego, że drużyna, zespół jest jawny, choć znając życie i ostatnie jakieś tam wydarzenia, również K Y C nie jest wyznacznikiem tutaj bezpieczeństwa absolutnie, ponieważ i z tym można sobie poradzić. Tym bardziej, że tak jak zawsze mówię, każdy projekt, który jest projektem zdecentralizowanym, niesie ze sobą stuprocentowe ryzyko. Tak więc słuchajcie, wracając jeszcze na chwileczkę do daty i e, czasu, kiedy odbędzie się presale, czyli ten fair launch, soft capem mamy dwa dni, siedem godzin dwadzieścia jeden minut do rozpoczęcia presale. Na tą chwilę mocno, mocno gdzieś tam działają, jeżeli chodzi o marketing. Ja, tak jak mówiłem, wejdę sobie za pięćdziesiąt procent tego, co mam przeznaczone na ten projekt, na zakup tego tokenu w presale, ale pod warunkiem, że przekroczą trzysta pięćdziesiąt B N B. Ten soft cap, jeżeli go nie prze-, przekroczą, to nie ma sensu wchodzić, bo w tym przypadku ten presale zostanie anulowany. Nie wiadomo, jaka będzie kolejna opcja w przypadku Fair Launch, w takim przypadku, czy zmniejszą soft cap, czy pozostaną przy takiej samej ilości, natomiast bardziej zintensyfikują działania marketingowe, żeby zwiększyć zainteresowanie. Tak więc słuchajcie, jeżeli chodzi o o projekt Agreg osiem. Myślę, że tyle. Tak naprawdę nie jest to żaden skomplikowany projekt. Oczywiście w każdym przypadku musicie mieć dostęp do portfela obsługującego Web trzy, czyli MetaMask, Trust Wallet, najczęściej wykorzystywane. Łączymy się po sieci Binance Smart Chain. Jeżeli chcecie zaryzykować w przypadku, kiedy token ruszy, nie kupicie go jeszcze w presale'u, możecie go kupić bezpośrednio poprzez PancakeSwap, możecie go kupić tutaj bezpośrednio przez swap projektu po starcie. No i po waszej stronie tak naprawdę będzie decyzja, czy wchodzicie w farmę, na przykład łącząc token z B N B, czy wchodząc tylko B U S D do B N B, czy wchodząc w pool, albo czy szukając właśnie różnych rozwiązań, jeżeli chodzi o yield farming, łącząc się z różnymi sieciami. Natomiast to akurat ten element zostanie uruchomiony zaraz po starcie, tak samo jak auto compounding, również po starcie. Tyle jeżeli chodzi o projekt. Słuchajcie, z takich informacji ważnych w dniu dzisiejszym startuje projekt B U S D Seed. Przypomnę, że jest to staker, który będzie dawać maksymalnie trzy i pół procent dziennie, czyli mamy tutaj standardowe rozwiązanie, w którym będziemy zarabiać, a czy zarabiać, będziemy odzyskiwać własny wkład i po odzyskaniu własnego wkładu każde naliczenia dywidend to już będzie nasz czysty zysk. To, co ja zawsze polecam w takim przypadku, wchodzić na samym początku, w pierwszych minutach tak naprawdę od startu. Przypomnę tylko, że stakery w przeciwieństwie do minerów nie wymagają stosowania strategii sześć na jeden, w której to musimy reinwestować po to, żeby zachować odpowiedni R O I, przynajmniej na poziomie takim, który nie będzie <clears throat> zbyt mocno spadać. W przypadku stakerów mamy zawsze ten sam R O I, który jest niezmienny i możemy sobie wypłacać w każdej chwili te środki. Tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o ten film. Słuchajcie, <clears throat> dziękuję za uwagę. Zapraszam na naszą grupę zdefiniowani kropka p l. Na Telegramie link do grupy znajdziecie bezpośrednio pod tym filmem. Trzymajcie się, tyle z mojej strony. Na razie, hej.